Cześć, nazywam się Piotr Zmarzłowski i zapraszam Cię na mój kanał autorski. To tutaj, w zupełnie nowej formie, będę publikować pełne wersje moich książek jako audiobooki. Już za chwilę ruszy pierwsza z nich. Pętla. Historia, która pokazuje, jak cienka bywa granica pomiędzy potrzebą miłości a pragnieniem zemsty. W centrum opowieści znajdują się cztery osoby. Ojciec, syn i ich dwie żony. Cztery perspektywy, jedno zdarzenie, a między nimi cała sieć niedopowiedzeń, zranień i namiętności. To opowieść o tym, jak łatwo można się zagubić, próbując odzyskać kontrolę nad własnym życiem. Jak chęć bliskości potrafi wciągnąć w pułapkę, z której nie ma prostego wyjścia. Pętla to nie jest zwykła historia o zdradzie. To studium emocji, z których każda potrafi zmienić człowieka nie do poznania. Czy jedno nieszczęście może zbliżyć do siebie dwoje obcych ludzi, a może tylko pogłębi samotność każdego z nich? To pytania, które zadajemy sobie wszyscy, zwłaszcza wtedy, gdy zaczynamy widzieć pętlę, w jakiej tkwimy. To absolutna premiera. Nigdzie wcześniej nie publikowałem tej książki w formie audio. Pierwszy odcinek pojawi się już niebawem. Jeżeli chcesz być na bieżąco, subskrybuj ten kanał, włącz powiadomienia i koniecznie zostaw łapkę w górę. To realnie pomaga dotrzeć z książką do nowych odbiorców. A jeśli coś w tej historii poruszy cię szczególnie, napisz komentarz. Dla mnie to nie jest tylko informacja zwrotna. To początek rozmowy. Jeszcze raz zapraszam. Pętla. Wciągająca historia, która zostaje w głowie na długo. Do usłyszenia w pierwszym odcinku.